W porządku, ja już skończyłam.
Ja też! Liście myślały, że opanowały podwórko, ale pokazałam im, gdzie ich miejsce. <laughs>
Świetnie, zdążymy akurat na zwiastuny.
Bajko!
Ja tego nie zrobiłam!
A niby kto to zrobił, co? Niewidzialni ninja rozbijający talerze? Pozbyłyśmy się ich w zeszłym tygodniu.
Nie! Bo to... To była... bombka.
Jasne. A gdzie dokładnie jest teraz ta bombka?
Poszła sobie.
Pewnie. I zabrała swojego słonia.
Mi!
Tobie?
Nie, to ten słoń.
Chwila, tobie?
Mi!
No mów, co tobie?
Oj, chyba chodzi jej o to, że słoń to mi.
Czekaj, co słoń tobie?
Nie! Tak ma na imię. Mi! Ten słonik ma na imię Mi.
No dobrze, czyli mi, jej słonik, był u nas w kuchni.
Tak! Mieszka we włosach bombki.
Świetnie. Hej, Bójko, mogę zamienić z tobą słówko na osobności? Nie chodzi o ciebie, Bajko. Okej, posłuchaj, chodzi o bajkę. Zwariowała!
Brawurko! Jak możesz mówić takie rzeczy? To nasza siostra! Powinnaś powiedzieć, że ma problemy z głową.
Czekaj! Bombko! Bombko, czekaj! Nie znikaj znowu, proszę!
Widzisz, mówiłam.
Siemacie, siostry? Właśnie przed chwilą o was rozmawiałyśmy.
Jeśli nie pożegna się z tą wymyśloną koleżanką, nie zdążymy dziś do kina.
Nie ma takiej opcji! Sędzia Kret to pozycja obowiązkowa! I to dziś! Jeśli nie zobaczysz go w dniu premiery, to nie jesteś fanką!
Przecież jestem skarbnikiem w fanklubie holownika.
Na razie!
Masz rację! Musimy coś zrobić.
Nie musisz martwić się bajką. Wpadłam na genialny pomysł. Widzisz? Genialny pomysł.
Poproszę picie. Hej, siostry, możecie trochę poluzować pasy?
Wybacz, Bajko, nie możemy pozwolić, żebyś więcej rozrabiała.
Przecież to nie ja, tylko bombka!
Jasne, jasne. Bombka to, bombka tamto, bombka ma wielkie palto.
<laughs> Przecież ona nie nosi palta, a w jej włosach chowa się słoń.
Kto? Mi?
Zaraz, nie mówiłam nic o tobie.
Nie ma mowy, nie będę się w to znowu bawić. Bójko, podaj mi popcorn.
O-o, zostały nieuprażone ziarenka.
Nieuprażone ziarenka? Zaradzę coś swoim długopisem.
Długopisem?
Tak, ale nie jest to taki zwyczajny długopis. To długopisek 7000. Ma promień podgrzewający i laser unieruchamiający. Wystrzelisz nim race ratunkowe, ale to nie wszystko. Czasami przydaje się jako drapaczka do pleców. Naprawdę potrafi to wszystko.
Można nim pisać?
Cóż, zobaczmy. Dziwne. Wygląda na to, że zawiesił się na unieruchamianiu. No trudno, skoczę po więcej popcornu.
O, już się zaczyna!
Kosmiczny holownik jako kosmiczny holownik w filmie Kosmiczny holownik kontra sędzia Kret.
<laughs> Super.
A gdzie jest Bombka? Spodobałby jej się ten film.
Cii, Bajko, psujesz najlepszy moment w filmie, czyli w sumie cały film.
<laughs> Nie tak prędko, kosmiczny holowniku!
Słuchajcie, mecenasi sztuki, oto ja, legendarny aktor ziemski.